Piękny widok, chociaż niektórzy mogli powiedzieli, co za ścierwo. Ale ja uważam, że to piękny widok. Troszkę chciałem, pamiętacie jak mówiłem, że nie wymieniam tej dętki z przodu, bo ona jest dobra, więc jej nie wymieniam, zaoszczędzę tą jedną, będę miał na zapas. Jak myślisz, co się stało? <laughs> No pewnie, że zeszło powietrze, muszę wymienić dętkę, aczkolwiek na szczęście wymiana dętki w ogóle już raz, dwa, trzy, kurwa. Ja wiem, że wy wszyscy, kurwa, śmieszki czekacie, aż ja te seranty upierdolę. Będziecie widzieć, jak się męczę i je wycieram. Ale jeszcze nie, bo zamówiłem środek, który środy chroni przed promieniami U V A, e, słonecznymi. U V A, U V A? Ozonem. Mi nie żółkły, bo tam już będą ci żółkły. Najprawdopodobniej zawór w dętce się odkręciło, bo spierdolił. Nie będę tego sprawdzał, bo dętka kosztuje dwa pięćdziesiąt. No, także wycieramy. Słuchajcie, taka historia. Eee, zmierzyłem suwmiareczką i, i z tej, i z tamtej strony jest w zasadzie identyczna odległość, więc koło jest proste, ale tu mam więcej przestrzeni niż tutaj znowu. Ale może to jest kwestia jakiegoś krzywego błotnika. Jak dla mnie to jest prosto. Jak to się mówi, krzywo to też prosto. No, no wygląda to prosto, kurwa. A wiecie, kto mówi krzywo to też prosto? Mój ojciec. <laughs> On jest całe życie stolarzem. Robi zajebistą robotę, wiecie, taki kurde, taki wiesz, fachowiec. Kurwa, wszystko zrobi, wszystko umie. I on zawsze mówi, śmieje się, krzywo to też prosto. Jedzie prosto, jedzie prosto. Hamuje, rzuca przy hamowaniu. No, o ile można nazwać to hamowaniem, kurwa, tym hamulcem. Nie wziąłem se kamerki, ale już zaraz przejebiemy przez ten las. Może nie dziś. O, jakiś drapieżnik, ale zajebisty. Albo sowa. Jedzie, jedzie, prosto jedzie. Prosto, ale coś mnie tu, to kółeczko mnie zdenerwowało. A może to już jest krzywe, ja kurwa nie wiem. A Bożem jak głupi dokręcił koło w powietrzu, a nie na obciążeniu i chyba krzywo też miałem wrażenie, że było. Felga jest scentrowana, ale to wiadomo, to wiecie, ale chyba prosto, nie? Mam jakąś paranoję, ale dobra. Że to koło mi się kiwa, no ale... Słuchajcie, ja wiem, że ja przez lata doprowadziłem ten egzemplarz i jest ze mną i ja go znam i parę osób mi to podpowiadało, pomogło, ale ze mnie jest taki specjalista, że jak ja coś kurwa zrobię, to nigdy nie wiadomo, czy to jest dobrze, także nie piszcie do mnie o porady, bo ja nie wiem kurwa, czy to dobrze. <laughs> Znaczy ja zawsze coś pomogę, ale stary, musisz jak w życiu tu swoją drogę wykuć, kurwa, to nie ma, chłopie. Wiesz, no, <laughs> zrobiłem tak jak było. I ja przez chwilę miałem wrażenie, że to koło się giba, ale może już mam mózg spier- A może jestem tak gruby i ciężki, że wiecie, na tych niedokręconych szprychach to koło już sobie lubi popracować. Nie wiadomo, freestyla. Nie no, ale przejechałem się tutaj po tych moich kociu łbach na stójce.
I jest dobrze, także... Także słuchajcie, taki lekki film na osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy obserwujących. To jest niemożliwe. Czy to jest możliwe, żeby do końca roku pierdolnąć sto tysięcy? Nie wiem, nie ma też ciśnionka. Ale byłoby fajnie, nie? Także super się rozwijamy, to wszystko dzięki wam. I to wszystko dzięki kuniskom i całym popierdolę. Wiecie, czemu skuter jest najlepszy do dostaw? Ja wam powiem. Bo ten kuferek pod dupą grzeje się od silnika. Jak wieziesz zupkę, kurwa, to ona się co robi? Nie wystygnie. Wiadomo, jak trzeba przywieźć coś na chatę, obiad to <laughs> oczywiście ino skuterkiem. Byłem jeszcze se kupić ósemkę, bo oczywiście yy, zapragnęła spierdolić z garażu. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam tak na co dzień tym, bo skuterson w miasto jest zwinny jak ninja. Patrzcie, kawka, byłem tam, byłem tu, byłem tu, byłem tam, byłem siam, byłem coś załatwiłem, teraz jeszcze kawusia następna i znowu wracamy do zajęć. Te kaczki pewnie gadają tak, to tam chłopaki, co, znowu zima idzie, nie? <laughs> Lato jebło, <laughs> ale lato jebło. No zaraz zima i ci idioci znowu będą dawać nam chleb. Eee, spoko, chleb damy tym głupim łabędziom. Wielkie to a durne. Ja myślę, że one właśnie tak ze sobą rozmawiają. Kończąc ten idiotyczny, humorzasty film o niczym, życzę wam dużo słoneczka i enjoyować się.